Cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się Władkiem, bo się schodki urwały od wejścia. Już tato tam próbował spawać, ale to aż tu się urwało też. Nie wiem, czy będzie widać. Także odkręcimy sobie schodki. Tutaj myślę jakiś spornik zrobić do tego, do skrzyni tam. Do skrzyni, do tego łączenia ze skrzynią. I tutaj wymienimy sobie uszczelkę jeszcze pod tą pokrywką wodzików od tego. Bo to mi zaczęło przeciekać i mi leci, to tak nieładnie wygląda. Pod tą pokrywką wodzików. Dobra, bierzemy się za robotę. Odkręcimy sobie schodki. Jak odkręcimy schodki, to będę miał lepszy dostęp. Odkręcimy schodki, pospawamy tutaj. Później jeszcze zrobię taki spornik, dzisiaj już nie zdążę, bo się ciemno robi. No, ale zobaczycie wszystko po kolei. Dobra, mam trzynastkę. O, a tu ząg. Nie będzie trzynastki. Tylko będzie pewnie czternaście. U ruskich było tak, że łepek ma czternastkę, ten yy, na klucz czternaście, a gwint tutaj jest na klucz siedemnaście, to jest dziesiątka bodajże, albo ósemka. Nie wiem, mówiłem wam już w którymś filmie, że nie jestem dobry w tych, tych, tylko wiem co na jaki klucz, no. Zaraz zobaczycie. Dobra, mam czternastkę. Próbujemy sobie odkręcić. Szkoda, że płaską. A nie chce mi się szukać nasadki teraz. Telefon mi spadł i mi rozłączył nagrywanie. Mam aplikację tam połączoną, żebym widział, czy będziecie wy dobrze widzieć. O, poszło. Dobra, odkręcimy sobie. Dobra, to nie robota jest, idę poszukać nasadkowej czternastki. Zaraz wracam. Dobra, mam czternastkę na dużą grzechotkę. Teraz sobie to podkręcamy. Podkręcamy i pospawamy. Podkładeczka gdzieś spadła. Tak na nią patrzyłem, to ona już żywota coś nie miała. Sprężynówka. I następna. Tylko się nie ukręcają. O, pękła. I druga połówka.
Tak, dobra, tyle czasu co u mnie jest u nas, to, to odkręcane nie były te schodki. Ach, też pękła podkładka. Trzeba to pozbierać, później w koło wejdzie. Będzie ambaras. I trzeba jechać, kleić do wulkanizatora. Ale nie, to chyba ktoś już odkręcał, bo tutaj też jakby były, tylko poukręcane są. Te trzy. A już pewnie tatko dłubał. I spadło mi. Już pewnie tatko dłubał tutaj. Dobra, mam odkręcone schodki. Sprężynówki będę musiał... O, widzicie? Łepek jest. Nie wiem, czy będzie widać, muszę zobaczyć na telefonie. O, łepek jest na czternaście klucz. A tu gwint nakręcicie nakrętkę naszą polską siedemnaście. Nie wiem, czy tu mam. O. Mam, tylko to też jakaś, nie wiem, to nakrętka skąd jest wzięta. Czekajcie, może zaraz znajdę siedemnastkę, żeby wam pokazać. Nie wiem, czy to miało jakieś oszczędzanie ma- materiału być, czy coś. Czy specjalnie na przekór tak robili. Byście tam wkręcili w tamto miejsce naszą normalną siedemnastkę polską i by było bez problemu. Nie, tu jest ten piętnaście. Kurde, nie znajdę teraz siedemnastki, bo mam gdzieś, ale nie wiem gdzie, gdzie ją wrzuciłem, czy do ciągnika, czy do tego. Chciałem wam pokazać, tu są same dwadzieścia cztery. Zrobiony porządek, ale jest nie po mojemu porządek <laughs> zrobiony. I nie mogę się teraz odnaleźć, tu jest szesnastka. Znaczy no nie, nie po mojemu jest dobrze zrobiony, tylko po prostu ja tego nie robiłem i nie wiem gdzie co leży, no. Muszę, muszę teraz się odnajdywać. O! Tu jest siedemnaście. Oczkowa. Patrzcie, widzicie? Bez problemu wchodzi na ten gwint. Także tu byście normalną siedemnastkę wkręcili i jest bez problemu. Tak to Władek ma zrobione i to wszędzie jest tak. Gdzieś jeszcze coś wam chciałem pokazać, gdzie, gdzie jest tak zrobione właśnie, że jest mniejszy gwint, a ten. Nie wiem, czy przy głowicy czasami kolektor wydechowy też nie jest tak kręcony chyba. Znaczy tak przykręcany. Dobra, co teraz? Po uszczelkę idę. Słuchajcie, mieliśmy wymienić tą uszczelkę od tych wodzików, ale gdzieś zapodziałem nową uszczelkę. Nie wiem, wezmę to po prostu podociągam tylko.
O, widzicie? Tu jest znowu dwunastka. Tak to te ruskie wymyślili. Żeby tylko chyba życie uprzykrzyć. Dobra, idę poszukać na dwunastkę. A tą uszczelkę jak tata wróci i ten, może on wie gdzie jest, to po prostu założę, a jak nie, to pojadę nową, kupię i... No to nie jest droga, bo ona chyba pięć złotych albo cztery złote kosztuje. A tak nie będzie zababrany. A na razie po prostu tą dociągnę, co jest. Może nie będzie tak... O Jezu. Może nie będzie tak chlapać, bo jest potrzebny teraz ciągnik. Do tych, do... Do drzewa i takie tutaj prace w koło. Poustawiać te maszyny na zimę. No to się te i drzewo się wozi już na opał na zimę. Dobra, tu dociągnąłem. Ale nie, no będę musiał znaleźć tą uszczelkę, bo mnie to nie, nie da spokoju. Żeby to tak zostawić. Dobra, idę spawarkę podłączyć. Przedłuża sobie pociągnę, bo miałem prąd. Ale przewód się ułamał i muszę teraz na razie tym. Muszę na razie tutaj sobie pociągnąć, jak to się nazywa? Pociągnąć przedłużaczem. A później po prostu będę miał chwilę czasu, będę musiał zrobić instalację. A zamiast tego odłączyć. Tata elektrodą co spawał te schodki. Elektrodę sobie podłączył. Masę do masy. Masę do masy. Plus. O, no i dobra. Aha. Chciałem sobie po te do schodków złapać. Schodki odkręciłem. Dobra. Gaz. O, tutaj już ktoś mi grzebał. O Boziu, o Boziu. Patrzę, że mi wpuścił. O, to mi się jeszcze też... To, co mnie denerwuje, nie wiem, czy tylko w moim modelu, czy one tak miały, to się nie odbijał ten guzik. I się puszczało spa ten spawanie. Ona cały czas drut po podawała i spawała. I mnie to też denerwowało, tam smarowałem i ten, nie wiem, ta rączka jakaś taka nieudana. Dobra, idę sobie przedłużacz rozciągnąć. Dobra, włączamy sobie spawarę. I nie ma prądu. <laughs> Dobra, czekajcie, muszę jej włączyć prąd. Dobra, teraz włączamy.
No i cyk. Podawanie drutu szybko, włączymy na migomat. Mam przełącznik do M M A i do migomatu, łączymy na migomat. Damy ze sto sześćdziesiąt amper na razie. E, posuw drutu trzy i pół. No i ta indukcyjność tak zawsze na środku. Tak jak z innych poradników. Ten, czytałem. Czytałem, oglądałem też, bo jest dużo filmików z tą spawarką na YouTubie. E, dobra, mówię z góry, nie oceniajcie mnie za jakość spawów, bo spawaczem profesjonalnym nie jestem. Po prostu tam co, co mi brak, to sobie pogleglam. Posmarkam jakoś. I mi to jakoś trzyma na razie. To jest tak jakoś też zrobione. Ten przewód, ale to chyba tak ma być. Nie wiem, o co chodzi, bo tu jest to. To jest taki wspornik. To jest. A, bo to jest tu na zewnątrz. To nic mi nie da, że ja ściągnę dywanik. Dobra, weźmiemy tam młotka, trochę poklepiemy, to wy, wyprostujemy, żeby to było na swoim miejscu.
Param param pam pararam, param param pam pararam, param param pam pararam, param param pam param param pam pam badam. Every day, bum ba-dum. With my girl, bum ba-dum. In the car, bum ba-dum. Bum ba-dum ba-dum ba-dum. With my friends, bum ba-dum. At the bar, bum ba-dum. Every hour, bum ba-dum. Bum ba-dum ba-dum ba-dum. Bum ba-dum. Bum ba-dum. Bum ba-dum. Bum ba-dum. I don't know what's going on. Every day I sing the song. It goes on, on and on. Replay, sing along. At the beach, dum ba dum. Girl got a nice bum ba dum. Damn. Hold my beer as she whispers in my ear. Always, bum ba dum. In the kitchen, bum ba dum. At my job, bum ba dum. Bum ba dum ba dum ba dum. On the phone, bum ba dum. At the party, bum ba dum. All I say is bum ba dum. Bum ba dum ba dum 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 ba dum. Bum ba dum Bum ba-dum, bum ba-dum, bum bum ba-dum, bum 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 bum. Okay. Bum ba-dum.
Glut. <laughs> Ze spawu. Nie no, to będzie trzeba obczyścić, obszlifować i na nowo zrobić. Nie wiem, czy tu się całość odkręca, czy nie, ale to trzeba będzie na spokojnie zrobić. Za jasności, jak przyłbicę sobie zrobię, bo nie umiem jeszcze to w jednej ręce maskę, w jednej ręce ten, ten pistolet do spawania. No ale wszystkiego trzeba się nauczyć. Dobra, przykręcam schodki na razie na tyle. Trzymajcie się na razie.